Wejście rewersem i tam już jakby pobiegniemy górą, nadal skończę frontem. Niestety nie ma siły na barani. To już mój drugi trening dzisiaj, trochę się zmachałem, ale myślę, że traseczki fajne. Jeszcze jutro jest tam ostatni dzień w Łodzi. Wykorzystam to na Manhattan, jeszcze na coś zobaczymy. Czy ktoś wpadnie, bo pisałem ogólnie na grupie, czy, czy ktoś będzie chciał trenować. Na razie jest cisza. Dołączył Maniuś! Tak jest. Ale kto wie, a jak nie, to też po prostu się pobawimy, poskaczemy. Dobra, to jeszcze jedna miejscówka dzisiaj. Mam jakieś siedem godzin do autobusu, także wykorzystajmy to na ostatni trening. Wcześniej jak byłem na Manhattanie, był fajny trening. Przyjechał Maniek, a pobawiliśmy się jakieś tam różne fajne rzeczy, przejścia i tak dalej. I Maniek wymyślił zabawę, że on robi jeden element, ja muszę powtórzyć, dokładam, potem on powtarza, co zrobiłem ja, dodaję kolejny i tak utworzyliśmy super długą traskę. Także no rzeczywiście szło się zmachać. A teraz ja się pobawię w podłoga to lawa. Ostatnio, ostatnio kminię sobie nowe ruchy i tak jak pewnie widzieliście na czerwonych murkach tam na Niciarnianej, zrobiłem taki ala b-boyowy ruch i tak samo tutaj kombinuję sobie taki ruch, że właśnie jakoś tak zarzucam nóżką i przelatuję w inny sposób niż zawsze. Także coś nowego. Tu jest miejscowa, a tu jest rura, rura, rura. No sporo, generalnie pewnie ze trzydzieści metrów. Spróbujemy przejść balansem. Zobaczymy za którym razem. Nie będę oszukiwał.
Za pierwszym, naprawdę. I wyliczyło mi pięćdziesiąt siedem kroków. Także nice. Wow. Dobra. Ostatnia miejscówka na dzisiaj. Tutaj miało być poskakane, ale no już wiem, że od pewnego czasu tej miejscówki nie ma, została skasowana. Ale zostały jeszcze dwa boki. Fajnie, zupełnie nowa miejscówa się tu utworzyła. Także jakby testuję sobie dopiero. Słabo. Słabo. <laughs> Jest. Dzięki. <laughs> Fajnie, wyszło. Fajnie, że te fronty wchodzą, co prawda wchodzą gorzej, bo nie umiem za bardzo tak stanąć na nogi, tylko zawsze się pochylam, tak dla bezpieczeństwa. Z tego powodu, że właśnie rzadko ostatnio trenuję. No i tak się po prostu w pewien sposób ratuję. Chciał, nie chciał, zarapował. <laughs> Już jest wykończenie materiału. Już <laughs> nie, nie panuję nad tym, co robię. I to jest trzecia strona tego budynku i też to jest miejscówka, gdzie dużo się ćwiczyło. Natomiast tak naprawdę z biegiem progresu coraz mniej było tutaj do robienia. Najwięcej było właśnie tam po tamtej stronie, gdzie niestety apteka jest już skasowana. No ale jakby widzicie, przebitki są fajne z tamtych lat.
Ja będę kończył, ponieważ mam jakieś trzy godziny do autobusu, muszę wrócić do domu, umyć się, spakować, dojechać na dworzec i wracam autobusem. Także mam nadzieję, że dobrze się bawiliście, że zobaczyliście dużo miejscówek, na których zaczynałem, na których trenowałem. Oczywiście ich było dużo, dużo więcej, więc jeżeli Wam się to podoba, to wrócę na śmieci ponownie i pokażę Wam dużo kolejnych miejsc, których też nie odwiedziłem w Łodzi, no bo w trzy dni się po prostu nie da. W takim razie zostawcie subskrypcję dla rozwoju kanału, jakiegoś lajka, komentarz, czy Wam się podobało oraz co chcielibyście zobaczyć, o czym mam opowiedzieć i widzimy się już niebawem w kolejnych odcinkach. Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć!